Paweł Krasowski, dzień dobry, szanowni państwo. Zgodnie z obietnicą złożoną i szóstego maja, i wczoraj, dziś spotykamy się z burmistrzem miasta Mrągowa, panem Jakubem Doraczyńskim, by chwileczkę porozmawiać i zadać kilka pytań. Dzień dobry, panie burmistrzu.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Proponuję, byśmy na początku wrócili do przełomu siódmego i ósmego kwietnia, kiedy to były ogłoszone wyniki wyborów samorządowych. Jak pan zareagował na takie bardzo ogromne poparcie mieszkańców Mrągowa?
To znaczy już na etapie jakby kampanii no, czułem i też czuliśmy jako cały komitet, że to poparcie jest dosyć duże, także spodziewaliśmy się, że wynik będzie dobry, ale akurat skala tego wyniku zaskoczyła nas wszystkich. Ja osobiście najbardziej cieszyłem się z wyniku przede wszystkim komitetu i wszystkich moich radnych, bo gdzieś tam trwały te, dochodziły do nas wyniki z kolejnych okręgów i tak naprawdę już w którymś momencie byłoby mi przykro, gdyby któryś z radnych, gdzie wiedzieliśmy już, że na przykład z dziesięciu radnych już się dostało, czy jedenastu, czy dwunastu na przykład by się <laughs> okazało, że się nie dostał, to nawet pod tym względem po prostu się cieszyliśmy. No to już wielokrotnie mówiłem, gdzieś ta euforia jest, jest to naprawdę no coś, coś fajnego, coś, co się zapisze w historii miasta. Takie też ukoronowanie też i naszej pracy i tego, jak zaplanowaliśmy tą kampanię, ale też i naszych jakby ludzi i nas jako osoby, no bo tak naprawdę te poparcie to też w dużej mierze jest kwestia oceny nas jako, jako ludzi tak naprawdę i mnie, i zarówno moich kandydatów na radnych, całego komitetu, także coś fantastycznego, duży mandat, duża odpowiedzialność. Dzisiaj już tak naprawdę zostaje to w pamięci jako fajna pamiątka i coś przyjemne uczucie, ale dzisiaj już <laughs> jesteśmy w ferworze pracy i walki i to tak naprawdę już dzisiaj nie, za dużo o tym już nie jest, nie mamy czasu myśleć.
No właśnie, ten ferwor e, zaczął się tak na dobrą sprawę zaraz po wyborach, bo jeszcze jako burmistrz elekt pojawiał się pan tutaj w urzędzie, zapoznawał się z pewnymi ważnymi kwestiami. Dzisiaj mija czwarty dzień, od kiedy jest pan oficjalnie burmistrzem. To bardzo intensywny czas e, i bardzo owocny już na pewno.
To znaczy na pewno intensywny, bo też no jakby jesteśmy w tej fazie wstępnej, że oprócz już tych rzeczy, które na bieżąco trzeba realizować, to też chcę poznawać jeszcze tutaj urząd, pracowników, rozmawiamy. Też wiadomo, że przy, za każdym razem jak jest zmiana władzy, to jest wiele różnych niepokojów i plotek i przeróżnych tematów, które też utrudniają pracę tak naprawdę no, do dzisiaj już moim pracownikom, za których ja jestem odpowiedzialny, urzędnikom naszym, także gdzieś tam równolegle prowadzimy te kwestie takie czysto ludzkie i już merytoryczne. Mam nadzieję, że jak już będzie już więcej czasu na kwestie merytoryczne, to troszkę to się uspokoi. Na razie jest bardzo intensywnie, niewiele czasu, ale też już udaje się uruchomić przyjmowanie interesantów od poniedziałku, też w godzinach trzynasta szesnasta.
Na razie jest tylu chętnych, że jest prośba, żeby się umawiać przez sekretariat, ale później myślę, że też będzie możliwość tak naprawdę w każdej chwili tutaj w te poniedziałki zajść i ja na pewno tutaj będę dostępny. Dużo spotkań, dużo jest też tematów wrażliwych, jeżeli chodzi o inwestycje, ale cieszę się, rozmawiamy, gdzieś jest odzew fajny też i, i, i mieszkańców, i osób, do, jakby, których dotyczą te tematy. No gdzieś to podejście, które ja, którym się w życiu kieruję, że gdzieś wszyscy musimy się starać dla tego dobra wspólnego działać, na razie przynosi efekty. Mam nadzieję, że tak będzie cały czas.
Wspomniał Pan o mieszkańcach. To tak na dobrą sprawę jest kluczowa sprawa i w Pana programie wyborczym, i w Pana działaniu. Ta współpraca i to, że będzie się Pan z nimi spotykał, na pewno nie tylko w urzędzie, bo pewnie z czasem uruchomimy jakieś inne programy, które będą powodowały, że ci mieszkańcy będą uczestniczyć w życiu samorządów. To jest jeszcze przed nami, ale mieszkaniec jest najważniejszy w tym wszystkim.
To niezmiennie. Tutaj też no to, to, to było clue jakby naszego, trzon w ogóle naszego programu, wokół czego budowywaliśmy resztę też i zadań inwestycyjnych i pomysłów na to, jak ma być wszystko zorganizowane. I chcemy to kontynuować. I gdzieś dzisiaj widzę też nawet, że ta nasza otwartość i też mamy teraz taką sytuację, że samorządy nasze tutaj sąsiednie, jest bardzo taka przyjazna atmosfera i staramy się razem wspierać i działać. Mamy wiele wspólnych tematów, bo zarówno z panem wójtem Piotrem Piercewiczem, czy obecnym teraz starostą panem Cybulem, z którym też no, wiele lat się znamy, współpracowaliśmy w obrębie Rady. No myślę, że, że to jest naprawdę taki czas, gdzie, gdzie powinniśmy teraz się wykazać, gdzieś przełożyć to tutaj te dobre nasze sposób, w jaki się komunikujemy i nastawienie na, na to, na korzyści dla mieszkańców zarówno miasta, jak i gminy i całego powiatu. Także tutaj.
Słów kilka o sytuacji w Radzie Miejskiej. W poprzedniej kadencji było sporo przepychanek, było tak zwanej tej złej krwi. Dzisiaj wygląda to zupełnie inaczej, bo wszyscy radni są z Pana komitetu, jesteście jedną drużyną, a to kluczowe w sprawach samorządowych.
To znaczy jesteśmy jedną drużyną, ale też powiem szczerze, że my dobierając kandydatów, to tak naprawdę to są wszystko osoby dosyć <laughs> z silnymi charakterami i to też nie jest tak, że biorąc pod uwagę, że my mamy wszystkie osoby z jednego komitetu, to tam panuje <laughs> pełna zgoda i nie ma jakby rozbieżnych zdań w wielu tematach. Ja tak naprawdę no dzisiaj jestem już trochę z boku, bo ja dzisiaj już jestem burmistrzem, Rada jest osobnym ciałem uchwałodawczym i tak naprawdę ja też służę poradą i służę jakby tutaj pomocą, ale no dzisiaj to my już, komitet jest komitetem, ale naszym, który ja jakby też współtworzyłem i, i z którego jestem dumny, ale dzisiaj Rada to już jest ciało osobne, które działa na swój jakby już, na swoje konto. Ja działam na swoje oczywiście. Jest to ważne, że, że znamy się, że też ja jako burmistrz mam zaufanie radnych.
Wiedzą, że te moje działania, które ja podejmuję, no, celem głównym jest no, dobro jakby wspólne. No ale tak naprawdę zaczynamy dopiero. No, tematów będzie wiele, sporo też i trudnych, i kontrowersyjnych. To też na pewno nie... Jest to duże ułatwienie, ale to też nie oznacza, że ta nasza rada to jest <laughs> jakby ciało takie tylko mm, przyjacielsko-towarzyskie, bo tak nie jest. Naprawdę radni są, no, są to poważni ludzie i tak jest.
Z charakterami.
Tak.
Będzie dużo poważnych spraw, one już jakby istnieją. Tak się zastanawiam, czy pan burmistrz znajdzie chociaż chwilę czasu na odpoczynek i na realizację swoich pasji.
<laughs> To znaczy, czasu jest mało, ale też no, dobrze się składa, że akurat kwestie samorządowe czy kwestie y, ogólnie funkcjonowania i, i takiej polityki współczesnej to też są trochę moimi pasjami i to też <laughs> mogę łączyć te, te tematy. No, drugą moją pasją jest rodzina i tutaj też y, ja przede wszystkim ten wolny czas, jest go teraz niewiele. Gdzieś wyrozumiałość mojej rodziny jest w dalszym ciągu duża, całe szczęście, mam nadzieję, że, że jeszcze wytrzymają ten najgorszy moment. I też już mamy tutaj też, no bo gdzieś poza tym życiem takim tutaj zawodowym toczy się życie prywatne, też my mamy za chwilę tutaj komunię, nawet jutro <laughs> moich synów, także też gdzieś łączymy to wszyscy razem rodzinnie. Czasu jest na razie mało, ale gdzieś no, też się z tym liczyłem i nie narzekam.
To jeszcze tak na koniec, co chciałby pan usłyszeć od mieszkańców Mrągowa za pięć lat?
To, to już mówiłem jakby w czasie sesji inauguracyjnej, że jeżeli ten taki odczuwalny w mieście, bo my to też czujemy, tak, że, że jest ten taki duch zmian i jest taka otwartość i, no i radość tak naprawdę w dużej części osób, żeby to pozostało. Ja, jeżeli za pięć lat y, mieszkańcy powiedzą, że ten burmistrz się sprawdził i fajnie by było, gdyby został kolejną kadencję, to będę najszczęśliwszy, szczególnie, że no jest wiele tematów takich, które już widzę, że, że mamy parę takich tematów wieloletnich, bo jest to jakby cała strategia. To pewnie za wcześnie o tym mówić, ale bym, chciałbym, żeby po prostu mieszkańcy w dalszym ciągu, tak jak dzisiaj, jest wiele takich po prostu pozytywnych słów i, i, i żeby to przynajmniej w dużej <laughs> części pozostało. I to już by była dla mnie satysfakcja, myślę, myślę duża. I też, żeby jeszcze moja żona po tych pięciu latach miała chęć do mnie <laughs> się odzywać, to, to też będę szczęśliwy, bo w końcu też jest mieszkańcem, także, <laughs> także i, i wyborcą.
I tego panu burmistrzowi serdecznie życzę. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję również. Pozdrawiam.